Pół roku 2025 już za nami i cóż to był za rok dla Giereczkowa? Bo w ciągu zaledwie 6 miesięcy ukazało się multum fantastycznych gier i to z wszelkich gatunków. Na tyle dużo, że pewnie mało kto zdążył ograć choć połowę z nich. Słowem, dla każdego coś miłego, a nawet więcej niż moglibyśmy sobie wymarzyć. Dlatego zdecydowałem się przygotować małe podsumowanie tego, co już za nami. Bo może ktoś odkryje dzięki temu coś, co przegapił, no a ja uporządkuję sobie, co już ograłem, a co jeszcze ograć trzeba. Świetnych gier ukazało się w tym roku wiele i to nie tylko w segmencie AAA, ale też rzecz jasna indyków. Do tego filmu zdecydowałem się więc wybrać tylko 10, które trafiły do mnie najbardziej. I tak kolejność w tym filmie ma znaczenie. Może nie jakoś szczególnie istotne, bo na poważne podsumowanie przyjdzie czas pod koniec roku i na pewno sporo jeszcze się wówczas zmieni, choć muszę przyznać, że co do dwóch pierwszych miejsc jestem dziwnie spokojny. Że ich pozycja jest raczej niezagrożona, ale hej, tylko lepiej, jeżeli jednak coś mnie zaskoczy. Jeszcze zanim przejdziemy do rzeczy, partnerem tego odcinka zdecydowała się zostać firma GIGABYTE, za co ogromnie dziękuję, bo to duże wsparcie dla zagrajnika. Oznacza to, że podczas tego filmu powiemy sobie też trochę o GIGABYTE GeForce RTX 5080 AERO, a na różnych przebitkach będziecie mogli zobaczyć czasem najnowszy monitor Gigabyte M27QA ICE. O czym więcej pod koniec, a tymczasem 10 najlepszych gier pierwszej połowy 2025 roku. Zestawienie otwiera Split Fiction, czyli gra, która typowana była na silnego kandydata do gry roku jeszcze na długo przed premierą. I trudno się dziwić, skoro to kolejna produkcja Hazelight, które dało nam fantastyczne It Takes Two. I jestem pewien, że Split Fiction sprostało większości oczekiwań, bo to definitywnie jedna z najlepszych koopowych przygód, jakie kiedykolwiek powstały. Zachwyca wspaniałymi widokami, sympatycznymi postaciami, wcale niezłą fabułą, ale rzecz jasna przede wszystkim różnorodnością gameplayu. Bo to gra, w której w jednej chwili uciekamy przed armią wściekłych trolli, by po chwili walczyć na motorach w cyberpunkowej dystopii, czy zamienić się w parówkę. A to wszystko cały czas w dwie osoby i to w taki sposób, żeby bez ścisłej współpracy nie dało się przejść dalej niż kilkadziesiąt metrów. Co rzecz jasna jest w równej mierze fajne, jak i potrafi być zapalnikiem do kłótni przed ekranem. Ale choć Split Fiction nie urzekło, to muszę przyznać, że nadal chyba wolę It Takes Two. I sam nie wiem, czy to kwestia osadzenia akcji w miniaturowym świecie, czy może fabuły skupiającej się wokół małżeńskich relacji, ale to produkcja sprzed paru lat wywarła na mnie ostatecznie większe wrażenie. Nadal jednak Split Fiction to kawał świetnej gry i jedna z nielicznych, którą w całości można przejść w dwójkę. A takich gier ciągle jest ogromny niedobór. Zważywszy na szaloną popularność Mario Kart 8, nie mogło być innego tytułu startowego na Switcha 2 niż nowe Mario Kart. Ładniejsze i większe niż kiedykolwiek, a według wielu także najlepsze. Choć nie brakuje głosów, że otwarty, lecz pustawy świat to jednak zmarnowany potencjał, podobnie jak brak choćby szczątkowej kampanii fabularnej. Osobiście nie uważam, że Mario Kart World jest lepsze lub gorsze od ósemki, a po prostu inne. Totalnie urzekł mnie więc nowy tryb Knockout, czyli taki tutejszy Battle Royale, a do pięknego, otwartego świata wracam choćby na parę chwil, właściwie codziennie, przez co World stał się dla mnie pierwszą częścią serii, którą ogrywam solo. Bo akurat ja uważam, że jest tam co robić. Ale nadal mam też ochotę ścigać się w ósemce. Parę razy już to z ekipą robiliśmy i czuję, że przez najbliższe lata obie gry będą u mnie koegzystować. Summa summarum więc, dla mnie Mario Kart World to sztos i jaram się.
Od Assassin's Creed Shadows oczekiwałem przede wszystkim wielkiej, pełnej szczegółów wirtualnej Japonii. I to dostałem, ale poza tym absurdalne wręcz przywiązanie do detali związanych z japońską historią i kulturą, co dla takiego japonofila jak ja okazało się cudowną gratką. Wręcz uzależniającą, bo choć przez wyjazd do Japonii, by oprowadzać tam widzów, nie zdążyłem kampanii fabularnej ukończyć, to i tak spędziłem w grze dobrych kilkadziesiąt godzin i pocinałem w nią do ostatniej chwili. I czekam teraz na trochę wolnego czasu, żeby te przygody dokończyć. Bo no właśnie, do mnie trafiła także fabuła zgrabnie wplatająca fikcję w wydarzenia okresu Sengoku. Wszystko to spowodowało, że nawet pewna wkradająca się z czasem monotonia związana z asasyńskim fachem nie dawała mi się szczególnie we znaki. Choć myślę, że w przypadku tej gry jak rzadko warto zaznaczyć, że skierowana jest do fanów tego konkretnego gameplayu i osobom, które mają na nią uczulenie, polecam rozejrzeć się za czymś innym. Shadows to także pierwsza gra w tym zestawieniu, która pełnymi garściami czerpie z dobrodziejstw kart graficznych Nvidii, oferując zarówno śledzenie promieni, jak i zwiększający płynność DLSS. Miejsce szóste na mojej liście wędruje do gry, w którą pograłem najmniej. Właściwie to tylko parę godzin, choć planuję to jak najszybciej nadrobić, ale nawet w tym ograniczonym czasie byłem zachwycony. Mowa o The Alters, czyli naszej nowej narodowej chlubie, bo jestem przekonany, że od teraz tytuł będzie pojawiał się w każdym zestawieniu najlepszych polskich gier wszechczasów, obok Wiedźmina, Cyberpunka czy innego Dying Lighta. The Alters zachwyca zgrabnym połączeniem gatunków, czyli przygodówki, survivala i strategii, bezbłędnym stylem i przede wszystkim fabułą przywodzącą na myśl najlepsze opowiadania science fiction. Bo wszystko kręci się wokół klonującego się Jana Dolskiego. Czy też może nie do końca klonującego się, ale tym rozważaniom trzeba koniecznie oddać się podczas gry. Tak, to gra, o której bez wątpienia jeszcze na zagrajniku usłyszycie. Pierwszą połowę zestawienia zamyka Kingdom Come Deliverance 2, czyli bez wątpienia jeden z najlepszych RPGów ostatnich lat. Z jednej strony zachowujący specyficznego ducha pierwszej części, z drugiej usprawniający niemal każdy jej aspekt. No i dwójka stała się też nieco bardziej przystępna, więc choć nadal nazwać można ją jednym z najbardziej akuratnych symulatorów życia w średniowieczu, to jednak wejście w nią powinno być mniej bolesnym doświadczeniem dla casualowych graczy. Tak, rzecz jasna, że osobiście najbardziej doceniam odświeżony model walki, choć niestety otwieranie zamków jest równie upierdliwe jak było. Super w każdym razie, że jest bardziej przystępnie, bo historia opowiedziana w grze warta jest tego, żeby trafiła do jak najszerszego grona odbiorców, stanowiąc doskonały balans awantury i średniowiecznego politykowania na wielką skalę. No i Henry, to jest dopiero gość, którego nie da się nie polubić. Kingdom Come Deliverance 2 to także imponujący przepych graficzny, dzięki czemu nierzadko mamy tu poczucie, jakbyśmy przemierzali wielki skansen. I także tutaj wydajność znacząco poprawić może DLSS. Monster Hunter to przedziwna seria, na której punkcie w Japonii panuje totalny szał, ale także na świecie robi rewelacyjne wyniki. Tymczasem można odnieść wrażenie, że w Polsce hashtag nikogo. No kogoś na pewno, ale mam wrażenie, że w naszej bańce wyjątkowo mało mówiło się o premierze Wilds. A dziwi to tym bardziej, że to olbrzymia, wypchana zawartością po brzegi i wściekle satysfakcjonująca gra, która wnosi także do znanej formuły sporo nowego, Na czele z nowym wierzchowcem, systemem zadawania ran i znaczącymi zmianami w każdym orężu. No i rzecz jasna, także nowe potwory, bo walka z nimi to przecież główna atrakcja. I chociaż nadal wolę Rise z wielu przyczyn, to jednak muszę przyznać, że same starcia nigdy nie były jeszcze tak przyjemne. Więc na premierę przepadłem w Monster Hunter Wilds na dziesiątki godzin i to był fantastyczny czas. I tylko myślę, jak wcisnąć w grafik jeszcze parę sesyjek, ale wiem, że nie będzie to łatwe, bo Monster Hunter najlepiej smakuje w dużych dawkach. Rzecz jasna, jeżeli przebrnie się już przez wszystkie samouczki, przytłaczający początkowo interfejs. Jednak warto i gorąco polecam się przełamać. Jedną z nielicznych poważnych bolączek Wilds na premierę była natomiast kulejąca optymalizacja i to przy, ustalmy, niezbyt imponującej technicznie oprawie. Na szczęście tutaj także dało się uratować sytuację DLSS-em, a niejednokrotnie było to wręcz niezbędne. Największa growa niespodzianka tego roku jak dotąd? Myślę, że w tym temacie panuje zgoda. Clair Obscur Expedition 33 bowiem wywołało kolektywne zachwyty, a gracze i recenzenci ciągle prześcigają się w zachwytach nad właściwie każdym aspektem tej gry. Urzekła ona także mnie, choć może nie aż tak, stąd jej wysokie, acz jednak nadal dopiero czwarte miejsce. Jednak nawet mimo faktu, że mocno rytmiczny model walki zaczął mnie w końcu nieco męczyć, a projekt lokacji i pętlę gameplayową oceniłbym jako poprawne i nic więcej, to także mnie absolutnie oczarowała fabuła i klimat gry. Bo jest tak doskonale przemyślana i dowozi od początku do samego końca i to na każdej płaszczyźnie. To rzecz jasna. A także dlatego, że Clair Obscur Expedition 33 zaoferowało wrażliwość i estetykę niemal zupełnie w grach niespotykaną. Dając tym samym dowód, że w naszej branży jest znacznie więcej miejsca na gry ambitne i przełamujące schematy, niż dotąd się wydawało. I to właśnie kolejna, być może najpiękniejsza rzecz w Clair Obscur, że odtąd podobnie nieoczywistych gier pojawi się znacznie więcej. A oprawa przepiękna i jest to w głównej mierze zasługa doskonałego stylu. Płynność działania można za to poprawić dzięki DLSS i funkcji generowania klatek. Jestem fanem Dooma od dawien dawna, a nową trylogią jestem zachwycony. Także dlatego, że każda część tak bardzo różni się od pozostałych. Klimatem, tempem i kluczowymi mechanikami, dzięki czemu powroty do nich są tak dobre mimo upływu lat. I jestem przekonany, że niejednokrotnie wrócę także do Doom the Dark Ages, które zaoferowało bodaj największe zmiany. A więc i takie, które nie wszystkim muszą przypaść do gustu. Bo nacisk na blokowanie i atakowanie za pomocą tarczy faktycznie diametralnie wpływa na sposób, w jaki mieli się demony. I mnie pomysł ten urzekł już na etapie pierwszych zapowiedzi, a w akcji okazało się to dawać jeszcze więcej frajdy niż się spodziewałem. Ale totalnie trafił do mnie także odnowiony arsenał, dający chyba największe poczucie mocy ze wszystkich dotychczasowych części oraz duże, pełne sekretów i opcjonalnych wyzwań lokacje. I nawet nudnawe etapy z lataniem, czy po prostu okej, w których kieruję się mechem, nie były w stanie zetrzeć mi z gęby banana, bo siekając demony, cały czas szczerzyłem się do ekranu jak głupi. Tak, Doom the Dark Ages to świetny dowód na to, jak pojemna jest branża i że czasem trzeba czegoś zupełnie nowego, czasem poruszającego, a czasem po prostu trzeba rozwalać demony i nie myśleć przy tym zbyt wiele.
I to też jest cudowne. Nowy Doom to w mojej opinii także jedna z tych tegorocznych gier, które jak dotąd wyglądają najlepiej. Pod względem projektu, oferując niesamowicie plastyczne i doskonale animowane bestie oraz imponujące rozmachem lokacje, a także technicznie, bo id Software po raz kolejny udowodniło przy okazji Dooma, że są mistrzami kodu i nawet bez Carmacka potrafią uczynić z kolejną generacją id Tech czary. W końcu Doom the Dark Ages robi doskonały użytek z RTX-ów, w tym z najnowszej generacji, jak na przykład Gigabyte GeForce RTX 5080 Aero, oferując nie tylko Ray Tracing, ale także Path Tracing, dzięki czemu cienie, globalna iluminacja i rzecz jasna odbicia wyglądają tak dobrze. Że to gra akcji, w której każda klatka ma znaczenie, ważniejsze być może jest jednak wsparcie dla najnowszej generacji DLSS, co nie tylko oznacza większą wydajność przy niemal tej samej prezencji, co w przypadku natywnego obrazu, ale też możliwość wygenerowania przez AI aż trzech klatek pomiędzy tymi zwyczajnymi, bo tak działa dostępny tylko na nowych RTX-ach Multiframe Generation, co skutkuje nawet ponad czterokrotnym przyrostem wydajności. W przypadku testowanego GeForce'a RTX 5080 około 54 klatki w 4K zamieniały się w około 245 po włączeniu Multiframe Generation. Co istotne, funkcja Nvidia Reflex pozwala niemal wyeliminować związany z generowaniem klatek input lag, przez co jest on niemal niewyczuwalny. Czas na grę, na którą w tym roku czekałem najbardziej i która spełniła absolutnie wszystkie pokładane w niej oczekiwania. A nawet wielokrotnie je przewyższyła i zupełnie mi to nie dziwi, gdy mowa o dziele Hideo Kojimy. Tak, wiem, Death Stranding to trudny temat, bo równie wielu jest graczy w tej grze zakochanych, jak i takich, których zupełnie ona wynudziła. Zarówno dziwaczną fabułą, jak i polegającym na łażeniu gameplayem. Cóż, ja jestem w tej pierwszej grupie i fabułę uważam za piękną i mądrą, a gameplay za wściekle angażujący, nawet jeżeli zupełnie na taki nie wygląda. A Death Stranding 2 robi wszystko to, co pierwsza część, ale lepiej, więcej i bardziej. Tym razem Kojima zdecydował się nie zmieniać zbyt wiele i po prostu ulepszyć do granic możliwości co tylko się da. Co dla mnie oznacza kontynuację idealną, przy której spędziłem 50 godzin, ale mógłbym dwa albo i trzy razy tyle, gdybym tylko miał więcej czasu na przygotowanie recenzji. No właśnie, mój obszerny film na temat Death Stranding 2 trafi niedawno na zagrajnik i gorąco wam go polecam, a tu powiem tylko, że raczej mała szansa, żeby cokolwiek w tym roku wyprzedziło dla mnie Death Stranding 2 i wskoczyło na drugie miejsce. Ta gra jest po prostu zbyt dobra i jestem pewien, że będę do niej wracał, także myślami, nawet za wiele, wiele lat. Coś pięknego, Absolute Cinema i Absolute Gaming. Jak Kojima to mistrz. A teraz pomyślcie, jaka gra spowodowała, że byłem niemal pewien, że tak wyczekiwane przeze mnie Death Stranding 2 i tak nie wskoczy na pierwsze miejsce. Gra tak dobra, że nie wyobrażam sobie, by jakakolwiek gra była w stanie ją w moich oczach pokonać, ani w tym roku, ani jeszcze przez długi czas. Gra, która sponiewierała mnie emocjonalnie i przykuła do siebie jak mało co od wielu lat. Gra, o której pewnie większość z was nie słyszała. Mowa o The Hundred Line Last Defense Academy, czyli najnowszej produkcji twórców Danganronpy, która rzecz jasna w swej istocie jest visual novelą i to wybitnie dobrą visual novelą, ale z wieloma twistami, które czynią z niej produkcję absolutnie nietuzinkową. Pierwszym jest gameplay, wzbogacony teraz o taktyczne walki, które może i wyglądają śmiesznie i faktycznie nie są zbyt złożone, ale w przedziwny sposób wściekle satysfakcjonujące, i doskonale, powtarzam, doskonale wplecione w fabułę. W taki sposób, że podczas każdej walki czujemy najwyższą stawkę i najprawdziwsze emocje. A zapominamy, że to tylko gra. Coś niesamowitego, ale jeszcze większe wrażenie robi fakt, że po ukończeniu gry po jakichś 40 godzinach uświadamiamy sobie, że tak naprawdę dopiero się ona zaczęła. I dopiero teraz czeka nas prawdziwa jazda bez trzymanki, rozpisana na 100 zakończeń. I tyle mogę wam powiedzieć, bo uwierzcie mi, że tutaj najmniejsza rzecz może być spoilerem. Dla mnie to już teraz murowany kandydat do GOTY i serio, nie wiem, jaki sztos mógłby dla mnie zdetronizować The Hundred Line Last Defense Academy. To gra poruszająca, przepiękna, rewelacyjna i rewolucyjna. Majstersztyk. Nic tylko brać i grać. A zachęcam do tego tym bardziej, że twórcy postawili wszystko na jedną kartę i ukończyli tę grę rzutem na taśmę. I teraz potrzebują pieniędzy. Więc kupujcie, grajcie i zachwycajcie się. No i tak wygląda moje top 10 gier 2025 roku. Jak dotąd. Bo jeszcze dokładnie druga połowa przed nami i już teraz wiemy, że idą naprawdę mocne premiery. Że zarzucę tylko parę tytułów, na które sam wyczekuję najbardziej. Czyli Mafia The Old Country, Borderlands 4, Silent Hill F, Ghost of Yotei, no i rzecz jasna Donkey Kong Bananza. No i będzie się w tym roku działo. Zwłaszcza, że nie wątpię, czeka nas także jeszcze parę niespodzianek. Tak, rok 2025 to świetny czas dla graczy, ale nie znaczy to, że już teraz nie wydarzyło się parę mniej fajnych rzeczy. Na pewno gorzką pigułką jest nowy standard cenowy zapoczątkowany przez Nintendo i niepokoją też kolejne sygnały o zwolnieniach w dużych firmach. Było też parę rozczarowań na czele z tym bodaj największym, czyli mindseye. Gra od producenta GTA, która okazała się zaledwie cieniem tej marki. Ale o tym będzie mowa niedługo w osobnym filmie, bo wiecie, miał być hit. To na końcu jeszcze parę słów o partnerach tego filmu. Jak sami zauważyliście, aż 6 z 10 omawianych gier wspiera różne funkcje GeForce RTX. Dla mnie osobiście to najważniejszym jest od wielu lat DLSS, czyli upscalowanie przez AI obrazów niższej rozdzielczości w taki sposób, żeby wyglądał jak natywny. Przy znacznie większej wydajności i co najważniejsze, niemal bez negatywnego wpływu na oprawę przy ustawieniach jakości. DLSS 4 i najnowszy model Transformer oferują bowiem znacznie lepszą precyzję i radzą sobie nawet z subtelnymi detalami w ruchu. Poza tym testowana na okazję tego filmu karta Gigabyte GeForce RTX 5080 Aero to oczywiście obsługa ray tracingu i path tracingu, który największe wrażenie zdaje się w tym roku robić właśnie w Doomie. No i po prostu topowa wydajność, pozwalająca odpalać dowolne gry bez oglądania się na wymagania. No i waszej uwadze pewnie nie umknął przewijający się na ujęciach monitor Gigabyte M27QA ICE. To 27-calowy ekran o rozdzielczości QHD i z odświeżaniem 180 Hz, dzięki czemu świetnie sprawuje się także w wymagających grach sieciowych. Tutaj przydatne mogą być też funkcje taktyczne, jak na przykład możliwość wyświetlania celownika. Matryca to IPS z wyrazistymi kolorami i dobrymi kątami widzenia, no i na osobną wzmiankę zasługuje design, bo model ICE w białej obudowie z pewnością wyróżnia się na tle innych czarnych monitorów. Jeżeli więc szukacie stylowego, szybkiego monitora do wymagających gier, być może ten model jest czymś dla was. Link rzecz jasna w opisie filmu. No, to dajcie znać, jaka jest wasza topka tegorocznych gier, póki co, a jeżeli podobał wam się ten film, to śmiało zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!